Dzień dobry, witam w podcaście o filmach i aktorach, odcinek numer dwadzieścia sześć. Tym razem skupię się na filmie Maria Into Life, film z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, w jednej z głównych ról gra tutaj Karin Viard. Kilka odcinków temu nagrywałem, em, nagrywałem o filmie Nocni Nieznajomi, gdzie właśnie Karin Viard również grała jedną z głównych ról. E, tutaj kolejny film z nią. Em, więc, e, więc tak, o czym jest ten film? Ogólnie, e, powiem, że film ten obejrzałem, e, ze względu na właśnie Karin Viard i film ten, em, gatunkowo można by go określić jako hmm, komediodramat, romans, coś takiego. Em, I tak, Karin Viard gra tutaj sprzątaczkę w szkole. Y, ogólnie rzecz biorąc, muszę dodać, że Karin Viard w wielu filmach gra postacie, które już się spotkałem z tym wiele razy, y, które mają właśnie jakąś taką pracę, która jest postrzegana ogólnie tak przeciętnie jako praca nieprestiżowa, czyli na przykład w filmie Babcia w ciąży z dwa tysiące szesnastego roku. Mm, z tego co kojarzę, to w tamtym filmie tak jest, że Karin gra tam, e, kobietę, która pracuje na autostradzie, na bramkach. E, I ogólnie, y, spotkałem się róż-, również z różnymi innymi filmami, gdzie właśnie ona jest w takiej, w takiej postaci, która ma taką pracę, powiedzmy, nieprestiżową, przynajmniej, y, w takim postrzeganiu przeciętnym. Bo to, że przeciętnie ludzie coś postrzegają, nie oznacza, że to jest prawda. Oczywiście najczęściej tak właśnie nie jest. Em, tak, właśnie w filmie Mój kawałek tortu, y, Karin Viard też gra postać takiej sprzątaczki w sumie, tak samo jak w filmie Maria Into Life, tylko tam jest to sprzątaczka, em, która otrzymuje ofertę taką, e, dość nawet prestiżową. Taka sprzątaczka prestiżowa, powiedzmy. No i nic, wracając do filmu, e, który jest tutaj tematem tego odcinka, to mm, postać, którą gra Karin Viard, y, to jest kobieta, która żyje ze swoim mężem i Zakochuje się ona w koledze z pracy, czyli mężczyźnie, który pracuje w szkole, w której ona sprząta, i ten jej kolega też jakby zajmuje się tam jakimiś tego typu pracami. Nie wiem, czy on jest jakimś dozorcą, czy co, ale coś tego typu i oni oboje się w sobie zakochują, czyli koledzy z pracy po prostu się w sobie zakochują. Przy czym jest coś takiego, że oni myślą, że nie mogą być razem, ponieważ Karin ma męża, więc, więc oczywiście no, ona jest wierna mężowi i nie może być tutaj z jakimś mężczyzną, którego poznała sobie w pracy. Um, ogólnie rzecz biorąc, ani Karin, ani ten mężczyzna z pracy nie są specjalnie jakby ucharakteryzowani tutaj na jakichś atrakcyjnych, mimo że Karin Viard jako kobieta jest dość atrakcyjna. No przyznam, że zależy trochę od filmu, bo oni tak ją charakteryzują zależnie od roli. No jeżeli rola ma mieć ten charakter, że ona jest atrakcyjna, no to, no to tak jest. A jeżeli rola ma inny charakter, no to, no to jest inaczej. Ale ogólnie jako kobieta jest atrakcyjna. Przy czym w tym filmie ma ona być niby właśnie nieatrakcyjna. No i powiedzmy, że gdzieś tam do pewnego stopnia e, tam no, udało im się to osiągnąć, ten efekt. E, to już zależy od osoby, bo każdy człowiek ma też różne, różny inny gust. E, więc e, tak, więc oni się zakochują w sobie, no i nie mogą być razem. Przy czym jest coś takiego, że no wiadomo, chodzą do pracy, gdzieś tam widzą się w pracy, no Karin e, myśli o tym, no bo jest zakochana w gościu, a z mężem nudno, jak to często bywa. No i no i ona się zastanawia, jak, jak to, jak to jest, jak na to spojrzeć. Czyli tak jakby, ja bym powiedział, że ona zaczyna się egzystencjalnie zastanawiać nad życiem. O co chodzi w życiu, czym jest życie, co się tutaj dzieje, kim jestem, co mogę, czego nie mogę, co powinnam, czego nie powinnam i tak dalej. Ja bym tak to ocenił, że tego typu pytania gdzieś tam w jej głowie się pojawiają. I ona tam trochę się koleguje z taką jedną studentką, dziewczyną, która chodzi do tej szkoły. I, i ta dziewczyna Mówi jej, że to jest normalne, że tam na przykład jesteś z różnymi osobami w relacji. Ym, I Karin jest taka, taka jakby zaskoczona. Czyli tak jakby jest coś takiego, że Karin ma ten taki powiedzmy, <laughs> powiedzmy staromodny sposób myślenia, a tamta dziewczyna, młoda dziewczyna, no nie, no to pokazuje jej takie jakby pewne wolnościowe myślenie, tak powiedzmy, no i, no i to jej daje bardzo do myślenia, więc ym, to, że Karin ma takie myśli, tak, no czy to jest błąd, czy to jest, czy jak to, jak to postrzegać. Teraz tak, większość osób powiedziałaby, tutaj w ogóle na grafice widać tego, tego kolegę z pracy i Karin, większość osób powiedziałaby, że no nie powinno tak się robić, że właśnie tutaj postać grana przez Karin nie powinna zdradzać męża i tak dalej, że ja jeśli już ona wie, że chce być z tym kolegą z pracy, to, że powinna zakończyć relację z mężem i dopiero wtedy tutaj być e, ewentualnie z tym właśnie kolegą. Czy, czy, albo najlepiej ludzie pewnie by polecali, czy polecali, no mówiliby, że powinno się zrobić tak, że ona po prostu nie zdradza męża, zostaje z mężem i tyle. I jakoś tam pracuje nad relacją z mężem, próbuje naprawić relację i tak dalej. Takie jest myślenie ogólnie na świecie przyjęte. Yy, I teraz tak, to nie musi być prawda, czyli możliwe, że to myślenie jest błędne i możliwe, że właśnie Karin powinna się związać z tym kolegą z pracy i tyle, i nie zastanawiać się za bardzo nad niczym. No ludzie powiedzą, no ale to jest skrzywdzenie męża. Pytanie, czy to jest krzywdzenie męża, czy to jest krzywdzenie siebie i męża też w sumie, żyjąc w kłamstwie wobec siebie samej, na miejscu tutaj właśnie Karin. Także ogólnie rzecz biorąc, to, ten film porusza dobry temat i dużo filmów porusza ten temat i bardzo dużo filmów pokazuje pewne wolnościowe myślenie, ja bym powiedział. Bardzo dużo filmów otwiera umysł, jeżeli to jakby rozumiesz, powiedzmy, ten, ten taki przekaz. I mimo, że takie coś jest, to nie uważam, żeby to jakoś specjalnie wpływało na ludzi. Sądzę, że ludzie przeciętnie żyją właśnie w takich związkach zamkniętych. To nie jest też moja opinia, no, no wszyscy to wiemy. No i jest tak, że często, już nie mówię zawsze, bo tego z kolei nie wiemy, bo nie wiemy, co się dzieje ludziom po domach, ale przeważnie z tego, co wiemy, tak ogólnie mówiąc, no to ludzie nie są zadowoleni z tych związków zamkniętych specjalnie za bardzo. A jeżeli mówią, że są, to co ciekawe, bardzo często Widać pewne dowody świadczące o tym, świadczące o tym, że wcale dobrze w tej relacji nie jest, więc ludzie bardzo często oszukują samych siebie. Widać to też w życiu każdego z nas. Jeżeli przeanalizujesz dokładnie swoje życie, swoje zachowanie, swoje czyny, swoje myśli, swoje emocje, uczucia, to zobaczysz, że w twoim życiu są różne kłamstwa, czyli różne jakby nieścisłości. Nieścisłość to jest pewnego rodzaju kłamstwo, samo oszukiwanie się. Więc tutaj ten film em, zwraca uwagę na bardzo ważny, interesujący temat. E, zdecydowanie temat warty analizy. Także mam nadzieję, że tutaj te przemyślenia, którymi się podzieliłem, w jakiś sposób albo były dla Ciebie wartościowe, albo zachęcą Cię do oglądania filmu. Dziękuję bardzo. Zapraszam do e, polubienia fanpage'a tego podcastu na Facebooku. Możesz tam dać jakiś komentarz, możesz dać komentarz tutaj na YouTubie. Nie wiem, po co mówię o tych komentarzach, bo, ym, bo w sumie ym, niekoniecznie ma to jakiś sens, jeżeli chcesz dać komentarz, to go dasz, yy, ale nieistotne. Zapraszam Cię do obejrzenia filmu Zły Demiurg. To jest mój najnowszy film, który ym, znajdziesz na YouTubie, wpisując w wyszukiwarce ym, Zły Demiurg dwa tysiące dwadzieścia dwa. Po więcej informacji o tym filmie zapraszam Cię na I M D B, Filmweb i Facebook. Także to by było na tyle. Dzięki raz jeszcze i do zobaczenia w kolejnym odcinku.